Witam Państwa bardzo serdecznie, Józef Michałek, Radio Istebna. Zapraszam Was na kolejne wydanie wideoinformatora Radia Istebna. A w naszym dzisiejszym wideoinformatorze będziemy mówić o wydarzeniach, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu oraz o wydarzeniach, które są w nadchodzącym tygodniu, ale też będziemy trochę dalej sięgać do 11 czerwca choćby, zapraszając Was do Rastoki. Ale wracajmy do ubiegłego tygodnia. W związku z tym, że 27 maja odbył się koncert zorganizowany z okazji Dnia Matki, koncert Eleni oczywiście. Doskonale wszyscy wiemy, cieszył się dużą popularnością, było bardzo dużo ludzi. W wypełnionym po brzegu gimnazjum wysłuchaliście koncertu ci z Was, którzy byli, ci, którzy nie byli, mieli okazję na naszym Facebooku zobaczyć zdjęcia z tego wydarzenia. Było to niezwykle udane wydarzenie z okazji Dnia Matki zorganizowanego przez Gminny Ośrodek Kultury w Istebnej. Proszę Państwa, w następny dzień, w sobotę, udaliśmy się do Koniakowa. Tam odbyła się impreza pod tytułem Czas na bryndzę w ramach Smaków Karpat. I naprawdę muszę powiedzieć, że no nie spotkałem się z taką ilością odmian serów, nie kosztowałem takiej ilości serów w jednym miejscu. Było to coś niezwykłego. Oprócz tego, że sery były w dowolnej postaci, były też koronki koniakowskie, była też możliwość popatrzenia, jak się wyplata kosze z wikliny oraz konkurs kulinarny, regionalny konkurs kulinarny odbył się w Koniakowie, więc mieliśmy okazję zobaczyć koło gospodyń wiejskich, które się reaktywowało w Koniakowie i przyrządzało smakowite dania, także w rywalizacji oczywiście, która miała charakter czysto teoretyczny, bo odbywało się to w duchu takim współpracy, zabawy, nie jakiejś tam ostrej rywalizacji. Wszyscy się świetnie bawili. Myślę, że krótki materiał filmowy z tego wydarzenia pokażę Wam, jak było naprawdę wspaniale w Koniakowie, więc zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału filmowego.
Placka ôbrobić, tego kubusie, placki takie były kołocne, ale te często się te kołaczki jadało.
To powiem po naszymu, wiecie, to po gorolsku. No my, można to powiedzieć, my na tych plackach urośli. Jak my się najedli takiej kapusty, kubusia, toż to drżało aż do wieczora.
Słuchajcie, oby się trafiło. Mamy i placki, i ziemniaki z kapustą, także próbujcie, ale nie zapomnijcie, że tam też i jeszcze bryndza, i pierogi, i hałuszki, i bryndza w ogóle z różnych terenów karpackich też do próbowania.
Drodzy Państwo, mamy cztery potrawy, które biorą udział w konkursie i chcielibymy nagrodzić tą najlepszą, ale żeby to było sprawiedliwie, to Państwo będziecie jurorami i największa ilość głosów otrzyma oczywiście ta potrawa, która będzie miała najwięcej. Mamy kapustę z ziemniakami, to jest numer 1. Numer 2 to są placki z blachy ze szpyrkami. Numer 3 to są maczki w kapuśnicy, to jest taka nasza regionalna, tradycyjna zupa. I numer 4 to jest kubuś, to też jest potrawa, która pochodzi stricte z naszego regionu. Także sztyry
Na te
30 głosów zdobyła taka potrawa jak placki. Wielkie brawa! I ja w imieniu Gminnego Ośrodka Kultury serdecznie dziękuję Marysi Kohut, która nam pozwoliła tutaj wspólnie ten konkurs przeprowadzić przy swojej
Tylko to są tak malutko, bo ja już się...
I do tego, a, kwiatki. Nie zrobiła, już się zmęczył.
Dzień dobry.
No dawaj, Józef, zaraz będziemy dawać jeszcze innym.
Tak było, proszę Państwa, w Koniakowie. W Jaworzynce też miało miejsce dość ciekawe wydarzenie. W tym samym dniu oczywiście, konkretnie w Muzeum na Grapie, w ramach Nocy w Muzeum odbyły się Dni Beskidzkiego Haftu Krzyżykowego. Mogliśmy też wysłuchać prelekcji, nauczyć się na przykład czepienia. To jest szczególnie polecane dla pań, bo nie sądzę, żeby panowie z tego mogli korzystać. Ale też odbyło się ogłoszenie wyników konkursu Gazdówka Tacika i Matki. To dzieci w dowolnej formie opisywały to, co ich dziadkowie im opowiadali o życiu, które dla tych dzieci już jest abstrakcją, bo już nie spotykamy tych form działalności, kiedy nasi dziadkowie i babcie żyli dniem codziennym. Także te prace konkursowe można obejrzeć w Muzeum na Grapie. One tam wiszą, wystawione w muzeum, także w każdej chwili można tam wejść, obejrzeć. Natomiast w tym samym muzeum wieczorem jeszcze miał miejsce koncert zespołów Zgrapianie i Czadeczka. Połączony on był z pokazem Jak dawno i prano, czyli pokazem prania w dawnych czasach. To dosyć specyficzne i, jak mogliśmy zobaczyć, czasochłonne i pracochłonne zajęcie. Teraz tylko wybieramy stosowny program i się dzieje. Wtedy niestety ten program musieliśmy, znaczy musieliśmy, nasi przodkowie, czyli nasze babcie i dziadkowie musieli to własnoręcznie wykonać. Dobrze, proszę Państwa, to więc krótki materiał filmowy z Jaworzynki.
Bo nas ten efekt tego konkursu naprawdę zachwycił i bardzo trudno nam było ocenić, kiere prace są naprawdę taki ponad wszycki, bardzo ciężko nam było wybrać.
Niektóre są, widać od A do Z, wykonane przez to dziecko i to tak, powiem szczerze, w moim przypadku przeważało przy podejmowaniu decyzji. Do tych prac też były dołączone, nie wiem, czy to Magda tu powiedziała, bo Dołączone były roztōmajte takie rzeczy, narzędzia, no tam torba masarskŏ hań za ôjcym sołtysem wisi.
Nie, nie rządziła właśnie.
Grabie,
rozmajte strug, tam.
A tam w torbie też kalecŏ.
W torbie jeszcze po tacikowi rozmajte tylko są. No i tela w zasadzie.
No to chyba ogłosimy wyniki, bo dziecka
Cztery pierwsze miejsca i są to Beatka Kukuczka. Beatko, brawo. Beatko, powiedz wszyckim, co żeś zrobiła? Jaką pracę? Co? Pierwsze miejsce również dlŏ Alicji Mojeścik. Czy jest miejsce również dlŏ Pawła Kukuczki.
Brawo!
Brawo! Pawełku, praca przepięknŏ. Powiedz może wszyckim. I pierwsze miejsce też dlŏ Marcina Legierskiego.
Stój, koniczku, ôswej bocy, stój, koniczku, ôswej bocy, pojadymy we dnie w nocy, pojadymy we dnie w nocy.
Piyknie was witōmy, bo was radzi mōmy, bo was radzi mōmy.
Ciupie siekiereczka, aż naciupie 16. Kto nie wierzy, niech to zmierzy, że tego je 16. Tereska się raduje i się buty ôbuje. Ciśnie do chodnika. Oweczki, bo ich pasą pastereczki, bo ich pasą pastereczki. A Jankowe jako łaty, bo ich pasie pies kudłaty, bo ich pasie pies kudłaty.
A wiysz co, to już taki domorysane, ôto babka, to już gacie tak domorysane, widzisz, to już chciało to lepiej bardziej na tym. Ale to domorysane ôkrutnie, to musi.
Proszę Państwa, pozostajemy cały czas przy tematyce dziecięcej i dzieci, młodzieży. A jeżeli dzieci i młodzież, to nierozerwalnie wiąże się to ze szkołą, no, która jak to się chodzi do szkoły, to wiadomo, zawsze jest jakiś problem, bo nauczyciel robi klasówkę wtedy, kiedy nie powinien robić, albo się uwziął na nas, a tak to wszystko różnie bywa w tej szkole. Ale jeżeli wyjdziemy z tej szkoły po latach, później ją wspominamy, czasami z rozrzewnieniem. I taką okazję do wspomnień o edukacji mają Dzieci z Rastoki, no już teraz nie dzieci, ale dorośli z Rastoki pewnie też spotkają się ze swoimi dziećmi, przyprowadzą ich tam razem, pewnie pójdą na 140-lecie szkoły w Rastoce. Proszę Państwa, 11 czerwca Szkoła Podstawowa numer 2 w Koniakowie organizuje takie spotkanie absolwentów i dzieci tejże szkoły. Chociaż zapraszają wszystkich na udział w tej imprezie. Może jednak ja nie będę za wiele się rozwodził, powiem tylko, że będzie dużo ciekawych atrakcji dla Was czekało, a wysłuchamy po prostu zaproszenia pani dyrektor szkoły oraz dzieci z Rastoki na to wydarzenie.
Dzień dobry, witamy wszystkich słuchaczy Radia Istebna. Chcielibyśmy wspólnie tutaj z uczniami i z nauczycielami zaprosić wszystkich absolwentów, sympatyków szkoły w Koniakowie Rastoce na naszą uroczystość, która odbędzie się 11 czerwca o godzinie 16. Spotykamy się tutaj, aby uczcić rocznicę 140-lecia naszej szkoły. No i chyba oddamy głos uczniom, żeby wszystkich zaprosili. Proszę bardzo.
Zapamiętajcie tę datę, 11 czerwca, szkoła w Rastoce. Ciekawe wydarzenie, fajna impreza. Pamiętajcie i zapiszcie sobie w kalendarzu, żebyście nie przeoczyli. Natomiast ja chciałbym Wam już teraz na 5 czerwca, na najbliższą niedzielę zaprosić Was do amfiteatru pod Skocznią, gdzie będzie się odbywał Leśny Dzień Dziecka. Proszę Państwa, mam tu przed sobą program tego Leśnego Dnia Dziecka i co tam będzie? Będą tam występy szczudlarzy, żonglerów i klaunów, prezentacja hodowli zająca szaraka. Proszę Państwa, kiedyś zające szaraki pomykały po naszych beskidzkich łąkach, teraz ich jest coraz mniej, więc może warto się zainteresować hodowlą zająca szaraka, a tą prezentację będzie przedstawiał pan Zdzisław Juroszek z Jaworzynki, więc ci, którzy chcą się zainteresować szarakami, zobaczyć zająca szaraka, zapraszamy pod skocznię. Ale nie tylko tych, którzy interesują się szarakiem, bo też będzie mini lista przebojów, konkurs plastyczny Leśny Raj i turniej charytatywny Zagubione Buty. O tym turnieju za chwilę jeszcze powiem, a teraz dalej idę z programem. Będzie też pokaz i szkolenie z udzielania pierwszej pomocy jednostki OSP Koniaków, czyli strażacy pokażą nam, jak w trudnych i nagłych, nieprzewidywalnych zdarzeniach dać sobie radę, jeżeli będzie potrzebna pierwsza pomoc, żebyśmy jej mogli udzielić. Będzie symulator zdarzeń, dachowania, proszę bardzo, też będzie Jedź z głową, nauka jazdy na longboardzie prowadzona przez instruktorów. Będzie rozdanie nagród w miniliście i konkursie plastycznym, czyli nie tylko konkurs plastyczny, minilista, będą też związane z tym nagrody i będzie można wygrać coś. No i oczywiście zabawa, zabawa dla dzieci i dorosłych.
Zabawa dla dzieci z animatorami, a dla dorosłych z DJ-em, oczywiście dla młodzieży i dorosłych. Słuchajcie, a teraz obejrzyjmy sobie fragment filmu, w zasadzie fragment. Film, co prawda Superstacji, zapożyczyliśmy ten film, aby wam przybliżyć turniej charytatywny Zagubione Buty.
W piłkę nożną na bosaka? Czemu nie? Zwłaszcza że cel jest szczytny, bawiąc się zbierać pieniądze dla tych najbardziej potrzebujących. Chodzi o zbiórkę pieniędzy i używanych butów dla najmłodszych Afrykańczyków, którym marzy się kariera taka jak Samuela Eto'o czy Didier Drogby.
Jeśli wietrzymy sobie magazyny w domu i to są buty używane, ale nie zniszczone jakoś tam specjalnie, pakujemy do pudła i wysyłamy do ośrodków, z którymi mam przyjemność, ogromną przyjemność współpracować w Afryce. Gdzieś, gdzie buty, no, są naprawdę rarytasem. I wiem, że dzieciaki tam za buty piłkarskie, za buty do chodzenia, no, dałyby się pokroić.
A w turnieju mogli zagrać wszyscy, bez względu na płeć.
Na takim wspaniałym boisku, na takiej naturalnej trawie, na bosaka gra to jest tylko i wyłącznie przyjemność. Więc tak, zazwyczaj gramy oczywiście w obuwiu, ale dzisiaj to jest bardzo miła odmiana.
Jeśli piłka jest taka miękka, to rzeczywiście nie sprawia to problemu. Jednak jakby była taka twarda, jak typowa taka piłka do futbolu, to rzeczywiście buty są bardzo pomocne.
Wydawało mi się, że będzie to trudne i dosyć bolesne, ale chyba teraz z dwojga złego wolałabym grać bez butów.
Gio pochodzi z Gruzji, od ponad 3 lat gra w Etnolidze. To jest jego debiut w turnieju bez korków.
Zagubione Buty, bardzo fajna inicjatywa charytatywna, która i przyjemność nam dostarcza, przyjemność z pożytecznym, więc postanowiliśmy spróbować swoich sił w takim typu turnieju.
Miłość do piłki połączyła nie tylko ludzi o wielkich sercach, łączy też pokolenia.
Plus jest taki, że się trzyma przy nodze i szybciej się biega, no bo wtedy jak dostaniesz korkiem, to mniej boli, a teraz to nie.
Kiedyś dawno temu ludzie chodzili na bosaka i <laughs> mieli świetną kondycję i uodpornieni byli na wszelkie choroby i to jest świetna zabawa.
Zagubione Buty to nie jest typowy turniej piłkarski, jednak w korkach czy bez, gol daje taką samą radość.
Proszę Państwa, więc mniej więcej już znacie ideę tego turnieju. I ten turniej właśnie w ramach Leśnego Dnia Dziecka będzie odbywał się w Istebnej w amfiteatrze pod Skocznią w niedzielę. Ja tylko dodam, że nie tylko zbiórka butów dla dzieci z Afryki będzie celem tego turnieju charytatywnego, ale też będą zbierane fundusze, aby pomóc dzieciom z Trójwsi, dwójce dzieci z Trójwsi, więc myślę, że wesprzecie tą akcję, pójdziecie pod skocznię, bo nie tylko używane buty już takie starsze, niezużyte, ale też wsparcie finansowe dla dzieci z Trójwsi będzie w ramach tego turnieju przeprowadzone, więc gorąco namawiam i zachęcam. Pamiętajcie, niedziela 5 czerwca, godzina 14, amfiteatr pod skocznią.
Dzieci nieodłącznie kojarzą nam się z zabawami, z grami, ze szkołą, z nauką i mało kto utożsamia nastolatków z biznesem, z sukcesem. A ja chciałbym wam teraz podać przykład trójki nastolatków, którzy, no, już osiągnęli spory sukces, żeby nie powiedzieć bardzo duży sukces w niektórych przypadkach. Więc zacznę od Katrin Cook, współzałożycielki serwisu MyYearbook. Współzałożycielki, bowiem drugim założycielem był jej starszy brat. Ten serwis powstał w 2005 roku, kiedy Katrin miała 15 lat i udało się jej stworzyć taki startup, który do dzisiaj zainwestowano już 17 milionów dolarów, a który sprzedała za 100 milionów dolarów. Proszę Państwa, z czego w gotówce dostała 18 milionów dolarów, a 82 miliony dolarów dostała w akcjach latynoamerykańskiego serwisu społecznościowego dla nastolatków. Więc Katrin Cook jak na razie jest na bardzo wczesnej emeryturze. Stworzyła bowiem swój serwis i może teraz już pobierać jak gdyby pożytki z tego, że to zrobiła, że odniosła sukces wielomilionowy, w dolarach licząc. No ale znając ją, to zapewne nie spocznie na laurach i za jakiś czas znów nas czymś zaskoczy. Proszę Państwa, kolejnym przykładem też amerykańskim jest młody chłopak, 13-letni, i niekoniecznie trzeba się znać na technologiach zaawansowanych, na informatyce, na komputerach, żeby odnieść sukces i żeby zarabiać duże pieniądze, mając na przykład 13 lat. I nie jest to typowy trzynastolatek, nazywa się Mosiah Bridge i mieszka w Stanach Zjednoczonych i w przeciwieństwie do swoich kolegów, rówieśników, nie interesuje się sportem czy rapem, muzyką. On po prostu chciał się dobrze ubierać. Poprosił babcię, aby go nauczyła szyć, jako że babcia już około 50 lat ponoć szyła, babcia go nauczyła szyć. Chciał się modnie ubierać, chciał sobie sam własnoręcznie piękne wdzianka, że tak powiem, szyć i podobać się dziewczynom. No więc od tego się zaczęło, nauczyła go babcia, wciągnęło to tego młodego człowieka. No i co? Nauczył się szyć muchy. Zwykłe muchy, które nosi każdy dorosły facet, no i oczywiście teraz już nawet dziecko. I pierwsze te muchy sprzedawał 5 dolarów za sztukę, teraz ceny tych jego własnoręcznie wykonanych much sięgają od 40 do 60 dolarów. Zatrudnia pięć osób, członków własnej rodziny, oczywiście mamę, babcię i innych członków rodziny. No a jego celem jest, aby produkty jego firmy były w każdym domu, proszę Państwa, także jest na dzień dzisiejszy dyrektorem zarządzającym firmy, która dotychczas zarobiła 165 tysięcy dolarów. Jeszcze nie miliony, ale już tysiące dolarów. No i proszę Państwa, fragment filmu o tym młodym człowieku pozwólcie, że Wam teraz puszczę.
I'm a little guy, but I'm a little guy with the big business.
He's the bow tie guy. Let me tell you something about bow tie.
You've made about $165,000.
He does have a CEO of Mo, and that's Mama, and Mama makes the decisions. We're not going to sacrifice his childhood for the business.
Bow ties make you look good and they make you feel good.
When I was 9, I just wanted to look good. I asked my lovely, lovely grandmother, who's been sewing for over 50 years, to teach me how to sew, and after that, bazam, my company took off.
He was his own walking model. He started selling them for $5, and fast forward to 3 years later, he's selling them for $40 to $60. I worked in sales when we started Mo's Bows, and it quickly took off, and I decided that my boss could be 12.
I have five seamstresses. My mom, my grandmother, my whole family, basically.
Also, if you're getting it for a gift for someone, he can certainly include a personal note.
You have people loving each other and still achieving a dream or a goal. I don't think I would be able to be where I am.
To tyle, jeżeli chodzi o sukcesy za oceanem. Wracamy do Polski, bowiem Polacy też są kreatywni, też potrafią zarabiać pieniądze, nawet ci młodzi Polacy. I chcę Wam przedstawić takiego człowieka, Mateusza Macha, w ramach cyklu Młody Polak potrafi. Mateusz Mach jest właścicielem firmy wycenianej obecnie na milion złotych. A w maju 2015 roku po raz pierwszy o 17-letnim wtedy Mateuszu z Lęborka słyszy cały technologiczny świat. Co on takiego wymyślił? Wymyślił taką aplikację, aby pomóc hip-hopowcom do wysyłania sobie prostych emotikonów. Ta aplikacja stworzona jest jak gdyby na wzór palców pięciu dłoni, taki komunikator. I okazało się, że jest bardzo dobrym narzędziem, świetnym, żeby nie powiedzieć, narzędziem do komunikacji się z głuchoniemymi. W związku z tym zainteresowały się duże firmy jego pomysłem i obecnie 400 tysięcy fundusz wyłożył na rozwijanie tej aplikacji, także Polak potrafi, a młody Polak potrafi tak samo jak młody Amerykanin. Te przykłady młodych ludzi, mam nadzieję, że uzmysłowią Wam, że w każdym wieku można osiągnąć sukces i w każdym miejscu, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale też w Polsce. Dlatego ja czekam na to, aż kiedyś w Informatorze Radia Istebna powiem na przykład, że młody człowiek z Trójwsi osiągnął sukces.
Dzisiejszy wideoinformator Radia Istebna zamknięty jak gdyby jest w konwencji młodzieżowo-dziecięcej. W związku z tym kolejny materiał filmowy poświęcony jest malarzowi Piotrowi Jakubczakowi, a zrealizowany przez jego syna. Jako że wideoinformator Radia Istebna będzie miejscem, gdzie chciałbym promować i pokazywać twórców związanych z Trójwsią bądź urodzonych w Trójwsi, dlatego proszę Was o to, abyście nadsyłali swoje materiały filmowe, a ja między innymi w Informatorze Radia Istebna będę to publikował. Będziemy się dzielić tymi naszymi twórcami z całym światem. Oglądają nas przecież ludzie nie tylko w Polsce, ale też poza granicami. Także proszę Państwa, Piotr Jakubczak oczami swojego syna.
She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwinter wind. I know not how she found me, for in darkness I was walking, and destruction lay around me from a fight I could not win. She asked me name my foe, then I said the need within some men to fight and kill their brothers without thought of love or God. And I begged her give me horses to trample down my enemies. So eager was my passion to devour this waste of life. But she would not think of battle that reduces men to animals, so easy to begin and yet impossible to end. For she, the mother of all men, did counsel me so wisely then. I feared to walk alone again and asked if she would stay.
Piotr Jakubczak wystawiał swoje prace w Galerii Kukuczka, między innymi z okazji siedmiolecia działalności tejże galerii. I teraz też chciałbym Was zaprosić do Galerii Kukuczka, jako że w tą sobotę o godzinie 18 będzie miała miejsce biesiada literacko-polityczna na Jasnowicach w Galerii Kukuczka. W programie będzie spotkanie ze słowackim pisarzem Jozefem Banasiem. Przedstawiałem ostatnio tą książkę Tydzień temu, 2 tygodnie temu w wideoinformatorze mówiłem o tej książce napisanej po polsku przez tego słowackiego pisarza. Natomiast oprócz tego będzie, wiadomo, też jeszcze muzyka, dobrej muzyki sporo, między innymi recital Krystyny Dudczak. Też mieliśmy okazję w naszym wideoinformatorze oglądać ten fragment koncertu Krystyny Dudczak, taki spontaniczny na żywo, kiedy była gościem Galerii Kukuczka poprzednim razem. Także zapraszam na sobotę na godzinę 18 na Jasnowice, na biesiadę literacko-polityczną ze słowackim pisarzem Jozefem Banaszem. A ja już, proszę Państwa, żegnam się dzisiaj z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia i do widzenia za tydzień w kolejnym wydaniu Wideoinformatora.